Na pewno każdy z nas kojarzy takie gry. Słyszał o nich, widział posty marketingowe wszędzie na internecie. Może nawet oglądał teasery, trailery czy też przedpremierowe gameplaye. Być może ogrywał nawet wersję alfa albo beta z myślą: wow, ale to się dobrze zapowiada, już nie mogę się doczekać, żeby grać w to przez najbliższe kilka miesięcy. Po czym gra jakby znika z powierzchni ziemi w ciągu miesiąca od premiery. Dziś w meteor.exe właśnie kilka takich gier wam przybliżymy.
Można śmiało powiedzieć, że Destiny, jak i jego kontynuacja przetarły szlaki i w pewnym sensie wyznaczyły trendy. Akurat ta seria strzelanek science fiction zadebiutowała w 2014 roku i była możliwie najbardziej mainstreamową grą w historii, pokazując zarówno graczom, jak i całej branży, jak ekscytująca może być strzelanka łącząca w sobie system lutowania oraz walki. I absolutnie nie ma nic dziwnego w tym, że inni wydawcy gier chcieli odnieść podobny sukces, tyle że w tym momencie już na starcie pojawił się pewien problem. Mianowicie stworzenie gry takiej jak Destiny zajmowało wieki, tak więc zanim na rynku zdążył pojawić się Anthem od EA, wszelki hype na taką formę rozgrywki nie był już tak ogromny. W końcu nie było to już żadne nowe doświadczenie. W momencie premiery Anthem w 2019 roku recenzenci krytykowali misje jako zbyt powtarzalne i często frustrujące, dorzucając tym samym zarzut, że wszystko to, co najlepsze, twórcy zostawili na koniec gry. I powiem szczerze, że o ile sama gra prezentowała się fajnie, a i oprawa dźwiękowa była niczego sobie, tak wszystko inne pozostawało wiele do życzenia. Słaby storytelling, dość płytki świat, chciwy model biznesowy, faktycznie bardzo powtarzalny design leveli, słabiutki loot. W zasadzie czego byśmy nie wymienili, Anthem to w sobie miał. Kilka miesięcy później EA potwierdziło, że tak, oczekiwania dotyczące sprzedaży nie zostały spełnione, aczkolwiek przewidywali, że gra zarobi zdecydowanie więcej pieniędzy na tym, co gracze kochają najbardziej – mikrotransakcjach. <laughs> Z kolei rok po premierze, w lutym 2020 roku, BioWare ogłosiło, że porzuca wszystkie pierwotne plany związane z grą i rozpoczyna jej całkowitą przemianę, której głównym celem miało być stworzenie bardziej satysfakcjonującej gry. Ruch ambitny i godny podziwu, tyle że złudny. Minął rok, a na blogu BioWare pojawił się kolejny wpis od dewelopera potwierdzający, że wpływ pandemii COVID-19 skutecznie zakończył zapowiadany restart gry. Mało tego, BioWare potwierdziło także, że dalszy rozwój Anthem również nie będzie miał miejsca, co oznaczało naturalną śmierć produkcji zaledwie 2 lata po jej premierze.
Gra oparta na jednej z najbardziej kasowych franczyz w historii, z bohaterami uwielbianymi przez ludzi na całym świecie i z bardzo dużym marketingiem, wydaje się być materiałem na automatyczny sukces. Jednak w przypadku kolejnej pozycji nie okazało się to do końca prawdą. Marvel's Avengers to gra z gatunku Action Adventure oparta na drużynie znanej z komiksów Marvela. Posiada kampanię single player, jak i multiplayer wraz z trybem współpracy.
Gracze wcielają się w postacie takie jak na przykład Iron Man, Hulk, Kapitan Ameryka czy Czarna Wdowa. Gra rozgrywana z trzeciej osoby polega na używaniu specjalnych umiejętności i mocy bohaterów, które można ulepszać w celu wykonywania konkretnych misji, najczęściej poprzez pokonywanie kolejnych fal wrogów. Wraz z kolejnymi aktualizacjami studio Crystal Dynamics, znane m.in. z serii wydawało kolejnych bohaterów, mapy i historie.
Tomb Raider.
Sam tytuł został zapowiedziany w styczniu 2017 roku na YouTubie Marvel Entertainment. Duża ilość pieniędzy i czasu poświęconych tej grze miały zapewnić odpowiednią reklamę, celowaną do fanów uniwersum Marvela. Wydano nawet komiksy będące wprowadzeniem do gry. W ten sposób wydawca starał się zbudować duży hype na produkcję, ale tym samym stworzył oczekiwania, którym nie udało się sprostać. Premiera Marvel's Avengers nastąpiła 4 września 2020 roku i szybko stało się jasne, że jest to produkt co najwyżej średni. Gra zaliczyła olbrzymi spadek graczy po premierze, w jej dzień na Steamie grało jednocześnie 30 tysięcy ludzi, zaledwie 2 miesiące później, 9 października, było to już jedynie 900 osób. Gracze bardzo negatywnie podeszli do faktu, że gra jest w formie online co-opu. Pojawiała się duża ilość głosów, że gra powinna być single player na wzór Spider-Mana od Insomniac i Batmana od Rocksteady. Po ukończeniu wątku fabularnego tytuł cierpi na zbyt dużą powtarzalność oraz zmianę konwencji z gry akcji na looter shootera. Sam endgame był przez to bardzo chaotyczny i mało satysfakcjonujący, a ataki i moce superbohaterów nie wydawały się mieć należytego kopa przez wymóg zbalansowania rozgrywki dla trybu kooperacji. Ewidentnie było czuć, że więcej czasu poświęcono marketingowi niż dopracowaniu gry. Sama produkcja jako live service mimo pełnej ceny za grę AAA była przepełniona mikrotransakcjami. Żeby kupić wszystkie kosmetyki, gracz musiałby wydać ponad 11 tysięcy złotych. Grającym nie spodobało się również, że twórcy dodawali do niej kolejnych płatnych bohaterów, zamiast próbować dopracować samą rozgrywkę. Ostatecznie Marvel's Avengers zostało wycofane ze sprzedaży 3 lata później, we wrześniu 2023 roku, pokazując, że słynna marka nie jest w stanie uratować raczej przeciętnej i słabo rozwijanej gry.
Ostatnie dwie gry z serii Ghost Recon były w głównej mierze krytykowane za odejście od korzeni serii. Wydany w lipcu 2019 roku Breakpoint został jednak totalnie rozszarpany przez graczy, jak i krytyków z wielu powodów. Tym głównym było to, że zamiast być taktyczną strzelanką na miarę poprzednich gier Ghost Recon, to była w zasadzie strzelanką z otwartym światem, w gruncie rzeczy podobną do The Division. I żadne zapewnienia o regularnych, specjalnych wydarzeniach w grze oraz obietnicach DLC nie były w stanie zmienić odbioru gry. Ale do konkretów. Fabuła została mocno skrytykowana za dużą ilość banałów i brak rozwoju postaci, zaś rozgrywka za płytkość, jak i powtarzalność. W Breakpoint na próżno było szukać pełnego doświadczenia Ghost Recon, zamiast tego gracze otrzymali mapę z aktywnościami niczym nie wyróżniającymi się od tych, których można było raczyć w każdej innej sandboxowej grze od Ubisoftu. No i błędy.
Cała masa błędów. Sytuacja była w zasadzie na tyle dramatyczna, że Ubisoft wydał oświadczenie, w którym przedstawili nowy plan dotyczący poprawy stanu gry. Argumentowali w nim, że naprawdę wzięli sobie do serca opinie graczy i przedstawili plan działania mający na celu naprawienie gry za sprawą wielu aktualizacji. I mimo że wydawało się, że Breakpoint będzie na dobrej drodze, by oddać ukłon w stronę zatwardziałych fanów serii, tak gracze szybko przypomnieli sobie, z czego Ubisoft słynie. Ogłoszone zostało bowiem Ubisoft Quartz, a więc model mikrotransakcji opierający się na wydajnych energetycznie NFT, które chciano sprzedawać graczom pod postacią naprawdę nudnych przedmiotów kosmetycznych w grze, opatrzonych w unikalne numery seryjne. Co więcej, dawano graczom możliwość sprzedaży przedmiotów, gdyby te potencjalnie im się znudziły. O tym, że nie przypadło to do gustu graczom, świadczy chyba najlepiej fakt, że łączna liczba NFT, jakie udało im się sprzedać, to słownie 15. Wyraźny sprzeciw społeczności graczy wobec NFT oznaczał, że była to katastrofa dla już i tak nękanego kłopotami i znajdującego się pod ostrzałem krytyki Ghost Recon Breakpoint. Stąd też w kwietniu 2022 roku Ubisoft poinformował, że kończy wszelkie wsparcie dla gry, kończąc tym samym mniej niż trzyletni żywot całej produkcji.
Na naszej liście nie może zabraknąć słynnej ze swoich kontrowersyjnych decyzji biznesowych i marketingowych firmy, czyli Electronic Arts. 28 października 2016 roku miała miejsce premiera Titanfalla 2. Gry studia Respawn Entertainment, będącej sequelem FPS-a z 2014 roku, w której gracze wcielają się w pilotów mogących kontrolować egzoszkielety zwane tytanami. Produkcja w przeciwieństwie do oryginału otrzymała tryb single player, ale i tak najważniejszą częścią pozostał tryb multiplayer. Gra została pozytywnie przyjęta przez krytyków, a nawet wygrała nagrodę Best Online Multiplayer na Game Critics Awards 2016. Była też nominowana do wielu nagród na przestrzeni 2016 i 2017 roku. EA, wierząc w produkcję, postanowiło ją wydać w okresie między premierami Battlefield 1 i Call of Duty Infinite Warfare. Jak można się było spodziewać, nie był to do końca trafiony ruch. Gracze woleli sięgnąć po bardziej znane marki i nawet bardzo dobrze zaprojektowana i wciągająca rozgrywka nie mogła tego zmienić. Mimo naprawdę dobrych opinii od grających oraz ogłoszenia od EA, że gra sprzedawała się bardzo dobrze, realnie osiągnęła tylko 1/4 tego, co pierwszy Titanfall w tydzień. Sama gra otrzymała zarzuty za zbyt krótką kampanię single player oraz słaby voice acting. Jednak główna część, czyli multiplayer, okazał się dobrym, zbalansowanym shooterem, zapewniającym sporo rozrywki. Powodem braku sukcesu wydaje się być głównie źle dobrana data premiery i wiara EA, że grupa odbiorców jest inna od Battlefielda 1 i nowego Koda. Obecnie gra przeżyła jednak renesans i od 2020 roku na Steamie zalogowanych jest między kilka a kilkanaście tysięcy graczy. We wrześniu było to nawet 22 tysiące graczy, a są to dane tylko z jednej platformy. EA promowała grę wieloma darmowymi weekendami, pomogło także dodanie jej do usługi EA Play, która jest też częścią Xbox Game Pass. Obecnie po nieudanej premierze gra ma się całkiem dobrze, a polscy gracze stanowią 7% wszystkich grających, jest tym samym piątą największą nacją.
Następną grą w naszym zestawieniu jest Evolve, wyprodukowana przez Turtle Rock Studios. Jest to asymetryczna gra akcji w formule multiplayer, w której czterech graczy wciela się w łowców polujących na potwora, który z czasem może wyewoluować i stać się dla nich o wiele większym wyzwaniem. Turtle Rock Studios było kiedyś częścią Valve i pracowało nad takimi uznanymi produkcjami jak Left 4 Dead czy CS Source. Evolve było ich pierwszym wysokobudżetowym, samodzielnym tytułem, a jego koncept powstał jeszcze przed samym Left 4 Dead. Połączenie doświadczonych w gatunku twórców z ciekawymi założeniami rozgrywki zapowiadało udaną grę stworzoną do czerpania frajdy ze wspólnego grania. Jednak pierwsze problemy pojawiły się już na poziomie wydawniczym, gdy oryginalny wydawca THQ ogłosił bankructwo i prawa przeszły do 2K, które to ostatecznie grę wydało. Pierwsza zapowiedź pojawiła się w styczniu 2014 roku i w czasie do premiery Evolve krytycy chwalili pomysł na asymetryczną grę kooperacyjną. 10 lutego 2015 roku nastąpiła premiera Evolve, która przyniosła w większości pozytywne oceny od krytyków i graczy, ale również ukazała wiele znaczących wad nowego tytułu. Grze zarzucono przede wszystkim bardzo agresywną politykę monetyzacyjną. Evolve na premierę kosztowało 280 zł, a do tego można było dokupić Battle Passa kosztującego około 100 zł i wiele dodatkowych elementów kosmetycznych. Całą zawartość gry na dzień premiery można było zakupić za łącznie około 600 zł, co wywołało niemałe oburzenie ze strony społeczności. Kolejnym zarzutem był brak nowości w postaci ciekawego kontentu. Dostępnych było tylko 4 obcych, z czego jeden z DLC. Z tego powodu gracze nie czuli, że dostają wystarczająco dużo zawartości za pieniądze, które płacą. W lutym 2015 roku największa ilość graczy na Steam wynosiła 27 tysięcy. W maju było to już tylko 1600. Z powodu tak niskich liczb zdecydowano przenieść Evolve na model free-to-play, co miało pomóc uratować grę przed upadkiem. Po wejściu nowej wersji i zmianie nazwy na Evolve Stage 2, gra nie pozbyła się jednak swoich wad. Nadal występowała agresywna monetyzacja, niewielka ilość nowego kontentu oraz pojawiły się ogromne problemy z balansem. Z 50 tysięcy graczy na start nowej wersji w lipcu, liczba ta szybko spadła do 5 tysięcy we wrześniu. Mała ilość graczy spowodowała zamknięcie serwerów gry już w 2018 roku.
Okej, wiadomo, że gry Battle Royale zaczęły dominować rynek gier na przestrzeni ostatnich lat. To też nic dziwnego, że każdy twórca gier w pewnym momencie dołączał do tego łańcuszka, chcąc oczywiście na tym trochę zarobić. Nie inaczej było w przypadku studia Ubisoft, tyle że akurat oni dołączyli do zabawy nieco później aniżeli pozostali deweloperzy. No bo porównując to chociażby do PUBG wydanego w 2016 roku, czy Fortnite'a z 2017, to Hyperscape od Ubisoftu miał swoją premierę dopiero 3 lata później, w 2020. I o ile wydanie gry na już nasyconym rynku jest wystarczająco trudne samo w sobie, to w tym przypadku zostało jeszcze spotęgowane przez rosnący szum medialny wokół Ubisoftu i toksycznej kultury pracy w tamtejszych studiach, o której otwarcie zaczęli mówić pracownicy. Jak to najczęściej bywa w branży, aby odciągnąć graczy od innych Podobnych gier Battle Royale, takich jak Apex Legends, trzeba tutaj wprowadzić unikalne elementy rozgrywki. Oprócz dość płynnego movementu oraz wyróżniającego się stylu artystycznego, swoją drogą unikalnego dla gatunku Battle Royale, Hyperscape szczycił się głównie tym, że był trudny. Brak rankingowego matchmakingu powodował, że każdy, kto dopiero rozpoczynał swoją przygodę z tą grą, łączył się do rozgrywki po to tylko, by praktycznie od razu zginąć. Jednakże Ubisoft doskonale zdawał sobie sprawę z takiego stanu rzeczy, bo już 2 miesiące po premierze gry w październiku 2020 roku przyznali otwarcie, że uczynili Hyperscape zbyt trudnym i wymagającym. Argumentowali to jedynie tym, że zawsze chcieli, aby ich grę cechował wysoki pułap umiejętności, ale w tym przypadku po prostu przestrzelili. Co prawda deweloper wprowadził szereg zmian, aby zachęcić ludzi do pozostania przy grze i nie porzucania jej tak od razu, tyle że żadna z nich nie wydawała się wystarczająca. Malejąca liczba aktywnych lobby sprawiła, że w 2021 roku Ubisoft zdecydowało się obniżyć maksymalną liczbę graczy w meczu ze 100 do 60, ale nawet i w tym przypadku na próżno było szukać rozgrywek, w których uczestniczyłoby więcej aniżeli 20 paru graczy. W konsekwencji doprowadziło to do tego, że Ubisoft wywiesił białą flagę, a raczej całkowicie ją zerwał, zamykając usługę 28 kwietnia 2022 roku, a więc mniej niż 2 lata po premierze gry.
Na właściwie każdą grę przychodzi w końcu czas i ludzie po prostu o niej zapominają. W przypadku niektórych gier dzieje się to później, a niektórych wcześniej, tak jak z tymi omówionymi w tym filmie. Czy wy macie jakieś doświadczenia z podobnymi grami? Dajcie znać w komentarzach, a z naszej strony to póki co na tyle. Cześć!